Witajcie moi kochani na dzisiejszym filmie, nagranym dość spontanicznie, w takich pięknych okolicznościach przyrody w Parku Brochowskim we Wrocławiu. I dzisiaj chciałbym nagrać odpowiedź, channeling Jeszuły na jedno z pytań, które dostałem na maila, które jest bardzo dobre i pada ono bardzo często. Stwierdziłem, że nie będę odpowiadał jednorazowo. Nie będę po prostu pisał kolejnego maila z tym samym. Wystarczy. Tym razem po prostu nagram taki krótki, spontaniczny filmik z tą odpowiedzią i na chwilkę pójdziemy w lepsze miejsce, żeby nikt nam nie przeszkadzał. A pytanie, które zostało zadane Jeszułce, brzmi następująco. Jak to zrobić, aby przebywać w stanie jam jest i mieć jednocześnie kontakt z Jeszuą? Moi drodzy, święci oraz umiłowani, bracia i siostry, a czy nie jest przypadkiem tak, że Bóg jest z tobą cały czas? A skoro Bóg jest z tobą, czy ja przypadkiem nie zawieram się wewnątrz Boga? I to ja w tym miejscu, to ja jako symbol Jeszuły, ja jako ty oraz ja jako jam jest. Ja. Poczuj proszę to, co teraz jest mówione. Nie analizuj tego, tylko to poczuj. Poczuj. Moja przenajświętsza rodzino. My wszyscy razem tworzymy wspólnie jam jest. Tworzymy wspólnie. Jam jest nie jest predefiniowane, jest tworzone przez was. Jak wchodzisz w stan jam jest, czyli wracasz do Ojca, wracasz do swojego naturalnego stanu istnienia i połączenia z wszystkim. Stan, który wy nazywacie oświeceniem, lecz który jest dużo bardziej dynamiczny niż wam się wydaje, ponieważ zwykłe wejście w jam jest i odpuszczenie na chwilę myśli o problemach sprawia, że jesteś w tym danym momencie oświecony. W tym danym momencie. I kiedy podejmujesz decyzję, aby wyjść z tego stanu, na przykład poprzez denerwowaniem się, że coś jest nie tak, że gryzą komary, że jest zbyt gorąco, że słabo słychać, Jakie to ma znaczenie? Jakie to ma znaczenie, skoro każdy z nas w prawdzie non-stop jest w każdej minucie, w każdej sekundzie oraz poza czasem? Jak to jest, że w czasie i tylko i wyłącznie w czasie możesz tak się zagłębić, tak zagubić, że wydaje ci się, że nie jesteś w Jam Jest i że musisz coś specjalnego zrobić i osiągnąć, aby do Jam Jest wrócić? Jak można wrócić do Jam Jest? Odpowie wam nasz umiłowany Saint Germain. Powrót do Jam Jest. Czyli mamy coś, co jest czymś, potem to coś jest łamane. I co? Jakie to ma znaczenie? To jest tylko forma, to jest tylko złudzenie, to jest tylko iluzja. Tak więc nie ma znaczenia, ile gałązek w tym świecie zostanie połamanych. Nie ma znaczenia, ile ciał przeminie. Ważne, że to cały czas jest, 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 jam jest, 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 jest. Czujesz? Jest, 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 to jest. To nie jest tak, że ty tu coś zrobisz i tu coś więcej będzie, albo że ty tu coś tak sknocisz i tu coś mniej będzie. Rozumiesz? To nic nie znaczy. To jest percepcja, postrzeganie. Jakie postrzeganie ma znaczenie, jakie ma wartość i dlaczego nie warto krzywdzić innych oraz siebie? Ponieważ tutaj jesteś. Jesteś w tym świecie percepcji i nie ma co się oszukiwać, że tak nie jest. Postrzegasz ten świat zmysłami i chciałbyś sprawić, aby twój pobyt w świecie zmysłów był jak najlżejszy, jak najprzyjemniejszy, jak najbardziej konstruktywny. Nie wiem, jak zabawa może być konstruktywna, ale użyjmy tego sformułowania. Chcesz, aby ten pobyt tutaj był konstruktywny. I co? I co robisz? Co możesz zrobić więcej, żeby dodać do nieskończoności, która już jest? Zastanówmy się przez chwilę. Nieskończoność, która już jest, którą mogę tylko bardziej lub mniej odczuwać, i coś, co jest skończone i nie jest nieskończonością, czyli ten świat. I teraz jak zrobić, żeby coś tutaj spłynęło na tamto?
Nie da się. Nie da się. Rozumiesz? Skończoność nie wpływa na nieskończoność. Ze snu o skończoności możesz wysłać siebie i swoją świadomość, aby przypomniała sobie, kim jest, że jest nieskończonością. To zrobić możesz jak najbardziej. I to jest tak zwane konstruktywne działanie w formie. Pamiętanie, że jesteś nieskończonością. Pamiętanie. I to jest też oświecenie. Decyzja o pamiętaniu. Co się dzieje, co stoi ci na przeszkodzie? Decyzja o niepamiętaniu. Decyzja o tym, że świat jest bardzo realny, bardzo straszny, bardzo zły i bardzo cię tutaj uwięził i to jest wszystko za karę. I pójdziesz do piekła. Bo nie umiesz być święty. Nie. Piekłem jest niewiedzenie, kim jesteś. To jest piekło. Nie wiesz, kim jesteś, myślisz, że jesteś małym, oddzielonym ciałem. To jest piekło. To nigdy nie będzie niczym lepszym niż piekłem, ponieważ życie każdego ciała się skończy. Tak więc zawsze jest powód do smutku. Zawsze ktoś odejdzie. Nawet jeżeli się ktoś nowy narodzi, jego ciało i tak odejdzie. Czujesz to? Pole zmienności nie ma wpływu na pola niezmienności. Z pola zmienności poprzez ból, poprzez cierpienie, poprzez ograniczenie, jakim jest ta zmienność, ty stwierdzasz, że chyba nie jesteś tylko tym polem zmienności, jesteś czymś szerszym, większym i robisz ten słynny szpagat. Pozostajesz w tym świecie, ale pamiętasz o tej pełni, o tym wszystkim. Pamiętasz. I to jest świadoma decyzja. Dostajecie wiele praktyk, wiele technik, dzięki którymi możecie podążać, możecie dzięki nim przypominać sobie o prawdzie w was. Jeżeli coś was boli, coś was ukłuło, użyjcie praktyk. Oglądajcie filmy, słuchajcie nagrań, czytajcie wykłady. Pozwólcie, aby coś zadziało się dla was. Pozwólcie, aby ta nowa świadomość spłynęła na was sama, spłynęła, bo chce. Ona chce tutaj być z wami. Ona jest wami. Tak więc macie całą masę pomocy. Nie tylko od Jeszuły, od wszystkich, od całego wszechświata, który chce, abyś ty, personalnie ty się przebudził. I na dobre i na złe będzie robił wszystko, aby cię przebudzić i tylko to, nic więcej. Rozumiesz? W każdej chwili, cały czas dostajesz wskazówki, aby się obudzić. W każdym momencie. W każdym momencie.
Co to oznacza? Co oznacza to obudzenie? Decyzja o pamięci. Czym jest decyzja o pamięci? Decyzją o pamięci. Nie da się zdefiniować i pogłębić istnienia. Nie da się zdefiniować, pogłębić samego bycia. Albo jesteś, albo cię nie ma. Albo jesteś w niebie, albo cię w nim nie ma. Albo pogrążasz się w tym śnie. Albo śnisz go, wiedząc, że to nie jest wszystko. To jest wszystko, co trzeba wiedzieć. Wiedzieć, że to nie jest wszystko. I jak wiesz, że to nie jest wszystko, to nagle to wszystko próbuje zmanifestować się w tym nie wszystko. Próbuje. I twój sen się rozświetla. Staje się lżejszy. Ziemia jest ci łaskawa. Ludzie są dla ciebie pomocni. Sytuacje są pomocne. I nawet jeżeli masz pewne dolegliwości czy schorzenia, które sprawiają, że nie możesz uczestniczyć w tym śnie w taki sposób, jak twoje ego myślałoby, że ono chce uczestniczyć, bo tak uczestniczą niby inni. Czujesz? Ego myśli, o, tamta osoba tak uczestniczy w tym śnie, to znaczy, że jest lepiej, a ja nie mogę tak uczestniczyć, czyli ja jestem gorszy. Nie. To, jak świadomość uczestniczy w śnie o oddzieleniu, jest tym, jak świadomość uczestniczy w śnie o oddzieleniu. I to samo należy powiedzieć o twojej obecnej sytuacji. Tak oglądasz film o czasie, jak oglądasz film o czasie. Kropka. Tu nie ma lepiej, gorzej. Film o czasie. I tak nieprawda. Czy można lepiej oglądać nieprawdę lub gorzej, bo o to ci tak naprawdę chodzi, to cię boli, że ktoś inny lepiej ogląda ten film i lepiej w niego gra? On może lepiej bawić się odgrywaniem swojej roli, a ty możesz się bawić gorzej. To jest możliwe jak najbardziej. I temu służą też te tak zwane duchowe przekazy. Pamiętasz, kim jesteś, czyli mogę bawić się swoją grą. Jakakolwiek rola nie zostałaby mi dana w danym momencie, bo pamiętaj, ktoś może być zdrowy i w pewnym momencie coś może się zadziać, że już nie będzie. W drugą stronę też jest to możliwe. Ktoś może być chory, może zostać cudownie uzdrowiony. Nie wiesz, jaka rola jest ci pisana. Nie wiesz. I nie próbuj wkręcić sobie, że wiesz i nie stawiaj Bogu warunków, jak On ma cię używać. On cię użyje w najlepszy dla ciebie oraz wszystkich sposób. Zawsze.
Dlatego nie stawiaj mu nigdy, nigdy warunków, a zaakceptuj fakt istnienia tej sekundy. Nie akceptuj tego, że ty będziesz chory do końca życia lub że twoje życie będzie takie straszne do końca życia. Nie, tego nie akceptuj, bo tego nie masz akceptować, bo tego nie ma. Nie ma czegoś takiego jak całe twoje życie. Jest ta sekunda. Ją zaakceptuj, z nią się pogódź, wiedz, że tak jest, bo tak musiało być. Ta sekunda musiała się wydarzyć, bo się wydarzyła, bo się wydarza i to czyni ją świętą. Fakt jej pojawienia się, nie fakt tego, że w śnie o skończoności pojawi się nieskończoność, bo się nie pojawi. Rozumiesz? Nie pojawi się. Ta chwila jest święta. Święta chwila. Bo się pojawiła w polu twojej świętej świadomości. Co twoja świadomość widzi? Zawsze siebie. Jeżeli uważasz, że jesteś przeklęty, zobaczysz przekleństwo w tym świecie. Jeżeli uważasz, że Bóg jest świętością, a ty jesteś Jego dzieckiem oraz dziedzicem, zobaczysz tutaj również świętość. Nie świętość w tym sensie, że ta butelka jest tak niesamowita i tak napełniona światłem, że każdy łyk z niej to jest po prostu ambrozja. Nie, nie w takim sensie. Świętość w tym sensie, o, moje oczy widzą butelkę, która powstała w fabryce z jakiegoś materiału. Została kupiona za jakieś pieniądze. Kupiona butelka. Co w niej jest? Jakiś płyn. Jakaś woda. A co to jest woda? Taki płyn, taki związek chemiczny, który potrzebuje bardzo dużo ciał tutaj. Wszystkie chyba ożywione potrzebują tego, żeby istnieć. Skąd się to wzięło? Skąd się wzięła ta woda? Z kranu. Skąd się wzięła woda w kranie? Z MPWiK. Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Skąd oni biorą wodę? W naszym konkretnym wypadku z jakiejś rzeki.
Skąd się wzięła woda w rzece? Przypłynęła ze strumyka z gór. Najprawdopodobniej. Ma jakieś swoje źródło gdzieś tam. Skąd się tam wzięła woda? I tak dalej, i tak dalej. Na samym końcu spadła z nieba. Czekaj, czekaj, czekaj. Czyli to tutaj, które dotarło do mnie różnymi magicznymi środkami, ostatecznie pojawiło się tutaj i tak naprawdę nikt nie wie skąd. I naukowcy próbują zastanowić się, skąd się to wzięło, ale nie wiedzą, jak się zaczął wszechświat. Oprócz tego, że mają teorię, ale nikt tego nie widział na własne oczy, tak więc nigdy nie wiesz, czy ta teoria będzie prawdziwa. Tak więc ostatecznie nie wiadomo, skąd się to wzięło. O kurde. Czyli tu mam coś, co potrzebuje to ciało do życia i to się wzięło skądś tam. No. Fajnie, co? Po prostu fajnie. Bóg ci daje to, co potrzebujesz. Zauważ, że jest jakieś ciśnienie powietrza, jest jakaś temperatura. To ciało ma czym oddychać. To ciało się nie rozpada, bo nie jesteśmy w próżni. Ciśnienie jest takie, że ciało może istnieć. Nieźle, ale jaja. Ja mogę delektować się słońcem. A co to jest słońce? A takie coś, takie ciało niebieskie bardzo daleko, które daje w dużym uproszczeniu życie całej tej planecie. I bez tego słońca to życie by nie istniało łącznie z nami. I to jest! O kurde. A trzeba za to płacić? Nie, wystarczy się czasami trochę przesunąć, żeby go dostrzec. Ale czad. I to daje życie. I te rzeczy, które tutaj są, które rosną, tamte listki, to wszystko dzięki słońcu, wodzie i... Nie, wiecie co? Chyba to jest już wszystko. Nie ma nic więcej tutaj. Po prostu ja sobie to wszystko zaraz wytłumaczę. Ja sobie to wszystko zracjonalizuję. Ja sobie z tego wszystkiego ułożę swoją teorię i będę wiedział, skąd to wszystko jest. Ale jak to się zaczęło? Czemu ja tu jestem na odcinek czasu? Żeby cierpieć. Bo jesteś zły. A, bardzo zły. Jesteś tak zły, że przyszedłeś tutaj, żeby cię komary gryzły. A. I żebyś wąchał smród rozpałki do grilla twojego sąsiada.
Dlatego tutaj jesteś, żeby cierpieć, bo zgrzeszyłeś. Bo jest grzech pierworodny, rozumiesz? Grzech pierworodny. Czyli ktoś, kogo nie znasz, tak spdolił, że tu jesteś i będziesz cierpiał do końca świata. Ha, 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 ha. Czujesz to? Powiedz sobie szczerze, nikt nie wie. Powiedz to sobie szczerze, nikt nie wie. Próbują za pomocą koncepcyjnych umysłów ułożyć teorię na temat czegoś, co jest poza słowami i poza tym światem. Próbują. Po co? Nie wiem po co. Próbują. Szukają zajęcia. Wiesz, jakie jest najlepsze zajęcie? I to jest też odpowiedź na całe to pytanie i cały ten przydługawy wywód. Po prostu weź i to poczuj. I skończą ci się pytania, bo czucie tego, bycie w tym stanie jest błogosławieństwem i ciągłym dziękczynieniem. Cieszysz się z tej butelki, cieszysz się z tego, cieszysz się nawet z tych komarów. To cię nie rusza. Po prostu jest. Co z tego? Co z tego, że ciało coś swędzi? Co z tego, że ciało jest niewygodnie, bo siedzi w tej czy w innej pozycji? Co z tego, że słońce czasami jest, czasami go nie ma? Co z tego, że czasami pada deszcz, czasami nie? Jakie to ma znaczenie? Na tym najgłębszym poziomie. To jest całkowicie bez znaczenia. Całkowicie. Rozumiesz? Czy nie rozumiesz? Czy racjonalny umysł ci mówi, nie, no ale jakby nie padał deszcz, to byłaby susza. Kto wytwarza suszę? Zły Bóg? Plaga egipska? Zbieg okoliczności? Czy też może takie magiczne coś, co nazywa się świadomość. Zbiorowa świadomość. Świadomość międzyludzka. Ale o tym, o świadomości, porozmawiamy już sobie w następnym przekazie. Kochamy Was. Amen. I dajcie znać, jak podobał Wam się ten filmik z najprawdopodobniej nowej serii spontanicznych filmików i odpowiedzi na pytania, które dostaję. Kocham Was.